Witam w kolejnym odcinku Potężnej Grecji, która <laughs> zaczyna sprzedawać wyspy, żeby żyć i coś nie wychodzi i tak. Zobaczymy, jak tam jeszcze historia świata się tu potoczy. No póki co przegraliśmy wojnę w Wietnamie, to dość szybko, zbyt szybko. A tutaj będziemy cisnąć, już straciliśmy dużo dywizji w sumie. I ciśniemy dalej, ale zaczniemy odcinek od niszczenia tych wpływów. I zobaczymy. I od razu mówię, że od czwartku do jakoś tam przez tydzień mnie nie ma, więc może być krucho z filmami. W sensie postaram się usiąść i nagrać, ale mam tylko jeden dzień, gdzie mogę to zrobić, a pewnie kolejne będę montować dni. Więc od razu mówię, że może być krucho. Może być tak, że <laughs> zabraknie nagle tych odcinków albo będą co drugi dzień wychodzić. Zobaczymy, więc się nie zdziwcie. Odpalmy muzyczkę w ogóle w tle. Na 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 na. No, od razu. Eamy lecą. No dobrze, a my możemy wrócić. A transfer trwa, bo nasza dywizja się wykrwawiła oczywiście. Niech tu atakują z każdej strony, no. Tu jest pusto! Zajmij to! Zajmij to, mordo! O Boże, o tak. Teraz tylko na Pusan się przebić. Tutaj kontrują, to jest najgorsze. Ej, bo oni umierają. Nie, nie zdążymy. Tylko my im wysłaliśmy ochotników, niedobrze. Tutaj. O, Mountaineersem został miło. O, i Rikona mamy drugiego, dobra. A daj, to może się w przyszłości przyda. Albo nie, rób coś, co potrzeba bardziej teraz, na przykład. To nie. Byłoby nie najgorsze, ale też poczekamy. To rób. Wytrzymajcie, chłopaki, wytrzymajcie. I padli, niedobrze, bo oni tu zaleją tą dziurę, co zrobiliśmy.
Nie, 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 lecisz tu. Co? A. To teraz chodzę, doszedł dopiero do władzy. Serio? Myślałem, że to w 40 lata. 40. A jednak 50, no proszę. Człowiek się może mylić, chyba że to jakoś inaczej trochę było. Tego mieliśmy nie robić. Tu mieliśmy chyba sobie poprawiać rzeczy i tu ogarnąć ekonomię. Dobra, dajesz to. Dajesz, dasz radę, ziomek. Kolejny raz Seul trzeba zdobyć i Pusan. Taipei? A, Chiny i Tajwan. Oficjalny pokój w końcu. Panie, czy, bo to chyba to wyspy, które nie pamiętam, Japończycy czy Tajwan wziął w końcu. Dzisiaj ma ktoś tam to. Dobra, może tak się uda. Hello there. Lecimy tutaj. No chyba tego nie spierdzielą. Mam nadzieję, że tego nie spierdzielą, tak jak myślę. A no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ciekawe. Tu uciekli. Teraz, czy to jest też połączone?
Że ja wiedział, ale chyba to jest połączone. Ale się dużo nagle zaczęło dziać. Czemu wy robicie? Hehehe. Uuu, jak ładnie. Uuu, jak bardzo ładnie, jak ich tu tylko nie odetną. Tak. I tutaj padli. Jak zarąbiście, że to jest kurde to co ja mam. Co to? Halo. Co oni podpierdolili ze złomowiska Japończykom? Ta. Jakiś Hago albo coś. Nie widzę teraz dokładnie. Trochę ryzykownie niby. Ale warto chyba. Dobra. Ładnie. Seul też padł. Ile im tam zostało w ogóle? Tego jestem ciekaw. Czy my tu nie mamy... Rób to, zapomniałem w ogóle, kurde, o tym. Dobra. No, to jest kwestia... O, Turkom znikają dywizje, jakie to jest przyjemne. Zaraz, Turkom znikają dywizje, to my to powinniśmy tam być. Niszczymy. Usuwamy kebaba. Dobra, dostaniecie to. Ale ładny kociołek. Co, w sumie to ja bym chciał was tutaj.
Uuu, udało się. Dokładnie. Udało się. Kurde, nie wierzę. Domino. No w sumie domino, bo tutaj też skończyła się wojna i teraz tam. A no. Tak to jest. Prawda, papo Stalinie? Stalin się chyba zaraz będzie przekręcać w ogóle. Bierut chyba zresztą niedługo też. Dobra, mamy 2 do 1, bo Grecja i Korea wygrane, Wietnam przegrany. Zdarza się. Zdarza się, nam się zdarzyło niestety teraz. To jest. O, bohaterowie prawdziwi. Dajcie mi heroesów. Gdzie oni byli? O, bohaterowie wrócili. To jest ciekawe. Okej. Tego chciałem? Tego chciałem chyba. Heroes. Dobra, trzeba zacząć rzeczy robić związane z niepodległością bardziej. Co? Pomocy? To boli, to będzie bolało, to będzie bolało mocno. O, właśnie, w ogóle to powinienem zrobić. Ale bo oni się zaraz za nas wezmą też.
Coś się dzieje tak. Uganda. O? A, Afryka zaczęła się wyzwalać. Wiecie co? Skąd tu Sudan Południowy? Gdzie jest zwykły Sudan? Halo? Co tu się... Dobra, mało lubimy cię. Mało pomóż. Przewalone trochę. W ogóle nie wiem czemu... Tu jest Podgorica i Titograd. Tylko ona powinna być tutaj. A dokładnie, dokładnie tak. To powinna być na granicy tej prowincji i tej prowincji. No ale nie wnikam, co autor miał na myśli. A fajnie, bo tu Czarnogóra to składa się nie z jednej czy dwóch, a aż trzech prowincji. Zobaczcie, macie tutaj Czarnogórę. Tutaj i tutaj te. Też jest Czarnogóra. W sumie to też jest czarnogórskie, ale O! A jak z tym? Kiedy zostanie wcielony? A, to nie ma drzewka nawet, he? U, tak, właśnie po to robiłem to. Minus 2 Consumer Good Factories. Jeszcze Bułgaria dostanie za to bonusy, Albania za to dostanie bonusy, Rumunia i Jugosławia myślałem, że też. Ha, ciekawe. O, ale gdzie jest mój industrial? Co? A ja Macedonia Office Park, okej. Niech będzie zawsze to hajs. <laughs> Przez chwilę mieliśmy jedzenie na plus. O Boże, co tu się stało? Zabójstwo. Koniec hiszpańskiej, co? Okej. Wiecie, bo to jest mega ciekawe, ale chcę to zobaczyć. Co tu się odwaliło?
To co, Amerykanie sobie to zatrzymają? Że na pewno wiadomo, że... Wiecie, jesteście dalej, okej. Kurde, ale Azja się czerwona robi. Strasznie się czerwono tu robi. <laughs> W Chinach wygraliśmy, w Korei wygraliśmy, w Japonii wygraliśmy. I to wszystko tylko dlatego, że w Wietnamie przegraliśmy. <laughs> Proszę, jaki ten świat śmieszny. No i w Grecji wygraliśmy, Albania też jakoś będzie stała na nogach pewnie. Wtedy tylko dołączą do Azjatów? Czy do tych? <laughs> Patrzcie, kto umarł. Malenkow, o, poprawnie. Bo wiecie, teraz jest, jak dobrze pamiętam, 100 dni Berii będzie. Good night, kamrat. Dobra, jedziemy dalej. Co? O! Lol, ale się z tą Albanią dzieje dużo. Nie wiem, czy oni jakiś update robili, czy co, bo tej Albanii tak dużo kiedyś nie było. Dobra, jestem z powrotem, co tu się działo, co tu się działo. Logistyka. Tutaj co się działo? Teraz zrób teraz to, bo teraz nie jesteśmy na wojnie żadnej. Dobra, mordeczko, ale jesteś ostatni chyba. Rosenberg. Rekonstrukcja się o nie, rekonstrukcja się skończyła. Ona dużo chyba nie dawała, jak pamiętam.
Co? Czekajcie, czekajcie, ja muszę to ogarnąć. Ja muszę to dobrze ogarnąć. Coś tu jest. Okej. Dobra, wiecie, czasem te informacje, to jest właśnie fajne, że czasem to są naprawdę bardzo dobre informacje. Właśnie, bo w sumie można by coś budować, mi się wydaje. Tego tu jeszcze? Tego brakuje, dobra. Dobra, do boju w takim razie wy się tworzycie, tak? Tak. Coś takiego zrobimy. Ile mamy fabryk konstruujących coś? 0. Super. O, coś takiego zrobimy. Tak będzie git. Ile daje jedna elektrownia w ogóle? Dwie wystarczą. MacArthur odwala kampanię swoją, okej. Okay. I tak mamy 0. A tu dostajemy 5 i... Machnij to. Pokażmy się od dobrej strony choć raz. Choć raz nie zabijmy wszystkich jak leci, tylko większość.
Tu jedną dywizję fajnie by było mieć, żeby tu ustalić w razie ataku. Ale też jak będzie coś innego, to tutaj w stolicy, żeby coś było. No dobra, może już w tym odcinku będzie to wszystko, jak patrzę. I w sumie byśmy się zobaczyli chyba w kolejnym. Co? Pakistan, Afganistan, okej. Jaha. Badania. Tu miałem ponarzekać na coś. To, że trzeba zrobić, dobra. Długo się będzie robiło. Za długo. Dobra, tak chyba damy radę. Tak jak mówiłem, koniec odcinka. Udało się dokończyć wojnę koreańską i niedługo pewnie będą kolejne wojny, bo w sumie lata 50. No widzicie, spokój. Dobra, więc widzimy się w kolejnym odcinku, to będzie to wszystko. Hejo!
Εμπρός, αδέρφια, εμπρός, κι είναι μαζί μας ο λαός στα πιο μεγάλα μας τα κατορθώματα.